Z jednej strony ta Ewangelia jest bardzo smutna, ale z drugiej bardzo pocieszająca. Może najpierw rozpocznę od tego, dlaczego jest pocieszająca. Każdy z nas ma przywilej i obowiązek głoszenia Słowa Bożego. Tak, nie dotyczy ten obowiązek jedynie osób duchownych, ponieważ każdy rozumny chrześcijanin wie, że od momentu Chrztu Świętego ktoś, kto chce, aby jego wiara się rozwijała, jednocześnie musi ją uzewnętrzniać, czyli głosić swoim życiem, przykładem, ale też werbalnie Ewangelię. No ale ci, którzy to wiedzą, a jednocześnie to praktykują, doskonale dostrzegają, jakie to jest trudne. A szczególnie wobec bliskich, kiedy trzeba im otworzyć oczy albo serca i powiedzieć im prawdę, która jest prawdą Jezusową. No bardzo często dochodzimy do ściany, widzimy opór i czujemy się zdruzgotani, że nam ta ewangelizacja nie wychodzi. No i dlaczego ta Ewangelia jest bardzo pocieszająca? No bo czy ewangelizacja Panu Jezusowi się udała? W Nazarecie, gdzie ludzie go znali, odniósł klęskę ewangelizacyjną. Pociesza mnie to, ponieważ czasami jak oczekuję na jakieś owoce głoszenia choćby przeze mnie kazań czy homilii i mam wrażenie, że to nic nie owocuje, to wspominam tamto wydarzenie z Nazaretu, mówiąc: Panie Jezu, jeżeli Ty odniosłeś porażkę, to ja chcę ją tak godnie przyjąć, jak Ty ją przyjąłeś w Nazarecie. Bo istnieje, kochani, porażka Chrystusowa, ale też jest klęska diabelska. Porażka Chrystusowa jest wtedy, kiedy się starasz żyć Słowem Bożym, ale czasami albo i często ci nie wychodzi. Porażka Chrystusowa jest wtedy, kiedy głosisz Ewangelię, nie ustajesz. W porę, nie w porę próbujesz przekazywać prawdę i miłość Bożą, ale często doświadcz-, doświadczasz oporu, odrzucenia, może wyśmiania. To jest porażka Chrystusowa. Porażka diabelska jest wtedy, kiedy nic w kierunku głoszenia Słowa Bożego nie czynisz. Kiedy się wycofujesz, albo co gorsza, twoje życie niby teoretycznie chrześcijańskie jest w ogóle życiem niechrześcijańskim. To jest porażka diabelska. Jakiej pragniesz? No to już decyduj, decyduj codziennie. Czy masz odwagę głosić Słowo Boże, czy wolisz być tchórzem, usprawiedliwiając się na różne sposoby, że jednak ty nie umiesz, nie potrafisz, nie chcesz. No, no nieważne.
Słyszeliśmy, że mieszkańcy Nazaretu, ewangelista Łukasz pisze dokładnie, unieśli się gniewem, gdy słuchali Słowa Bożego głoszonego przez Jezusa Chrystusa. I możemy o ich gniewie sporo mówić. Pamiętam, że w jednej z moich nauk trzy lata temu, gdy ta Ewangelia o Nazarecie była czytana, no właśnie trzy lata temu na Świętej Liturgii, skupiłem swoją uwagę i, i myśli słuchaczy na tym, że gniew jest taką emocją, takim uczuciem, który ma wpisany pewien kod. To znaczy my czasami robimy też bardzo niebezpieczny, uważam, diabelski skrót, w którym twierdzimy, że jeżeli w naszym organizmie pojawił się choćby gniew, to na pewno winę ma człowiek, który ten gniew wy- wywołał. No, czasami to jest racja, ale czasami nie. A może i często to jest racja, albo i często nie. My musimy nad własnymi emocjami jednak jakoś panować, to znaczy rozumowo je przetwarzać i dochodzić do tego, dlaczego dane uczucie czy emocja się we mnie zrodziła. Bo może być tak we mnie, jak w mieszkańcach Nazaretu. To znaczy zrodził się we mnie gniew, bo słuchałem Słowa Bożego. I we mnie zrodziła się nienawistna emocja wobec człowieka, wobec którego tej emocji nie powinno być. Być może czasami tak jest, że Pan Bóg stawia mi na drodze mojego osobistego Jezusa Chrystusa i On wywołuje we mnie jakiś wewnętrzny zgrzyt, bo ja mam wyrzuty sumienia, mam nieuporządkowane serce, a On głosi mi prawdę. Jest dla mnie wyrzutem sumienia. Proszę zobaczyć, jak najpierw zareagował król Dawid, gdy stanął na jego drodze prorok Natan. Tenże prorok powiedział: Dawidzie, no zwariowałeś, zgrzeszyłeś najpierw z Batszebą, później zamordowałeś jej męża Uriasza. Ocknij się, bo idziesz do piekła. Przecież Dawid też na początku mógł się wpieklić na Natana, może też miał na początku takie uczucia. Uniósł się gniewem, ale tę emocję przepracował i stwierdził, że mimo iż Natan wywołał w nim gniew, to nie jest to wina Natana, tylko Dawida. No, życzę zatem nam, żebyśmy tak podchodzili do tego, co się w nas rodzi. Bo najłatwiej obciążyć zawsze innych, że to inni mają winę w tym, że ja mam dzisiaj zły humor, że jestem zirytowany. No, być może to czasami jest racja, ale być może czasami i nie. Musimy przepracowywać nasze emocje i uczucia. No i niestety, z ubolewaniem to stwierdzam nie po raz pierwszy, że wielu jednak kaznodziejów wpada w taką pułapkę, w którą nie wpadł Pan Jezus. Czasami nasze kazania są tak miękkie, takie jałowe.
Czasami homilie to jest taka mowa trawa, która o niczym nie mówi, nie głosi prawdy, tylko pielęgnuje święty spokój, żeby się nie narazić słuchaczom. A prawdziwy głosiciel Słowa Bożego no nie może się tym przejmować. Wielokrotnie jak sięgam do Ewangelii, choćby na Dzień Pański Ewangelii przewidzianej, no to mówię Panu Bogu, no aż nie mam ochoty o tym mówić, bo sam widzę, że jeszcze nie przepracowałem tej Ewangelii w moim życiu, sam do niej nie dorastam, ale jeżeli Ty mi każesz mówić na te tematy tej niedzieli, no to ja się tego podejmuję. Nawet jeżeli stracę przyjaciół i nawet jeżeli będą zgrzytać na mnie zębami. Jestem pierwszym słuchaczem moich kazań. No ale idźmy jeszcze krok dalej. Spróbujmy odkryć coś jeszcze, bo tych powodów gniewu Nazaretańczyków czy Nazarejczyków jest oczywiście wiele. Żeby odkryć jeszcze większą głębię, uświadommy sobie, gdzie leży Nazaret, ale gdzie też leżał dwa tysiące lat temu, gdy Pan Jezus wszedł do synagogi i otworzył zwój księgi proroka i zaczął czytać słowo, mówiąc, że ono się we mnie wypełniło. Nazaret było mieściną, no wówczas mniej więcej półtora tysięczną, może mieszkało tam dwa tysiące mieszkańców. I niedaleko Nazaretu, mniej więcej siedem osiem kilometrów od Nazaretu, znajdowała się o wiele większa miejscowość. Niektórzy mówią, że miała wówczas sto pięćdziesiąt do dwiustu tysięcy mieszkańców. Ona nazywała się Seforis. Tak dla ciekawostki powiem, że niektórzy twierdzą, iż właśnie w Seforis urodziła się Matka Boża, ponieważ tam mieszkali swego czasu Anna i Joachim. Dlaczego się przeprowadzili do Nazaretu? No trudno powiedzieć. Natomiast mamy jeszcze taki wątek historyczny związany z małą Maryją, gdzie ona była w domu świętej Anny w Jerozolimie, blisko świątyni jerozolimskiej, ale to już jest wątek na zupełnie inną gadkę, na zupełnie inne kazanie, homilię czy mowę duchową. Wróćmy do Seforis. To było dosyć interesujące miasto, też było dosyć ważne dla ówczesnej władzy, także dla Heroda. Natomiast kilka lat po narodzinach Pana Jezusa, ja powiem, że to nawet było bardzo opatrznościowe ostatecznie. Kilka lat po narodzinach Pana Jezusa Seforis zostało doszczętnie zniszczone. Dlaczego? Ja powiem teraz to tak dosyć kolokwialnie, moim językiem, także takim duszpasterskim językiem. Mieszkańcy Seforis, ci religijni, wierzący, mocno zamanifestowali swoje oczekiwania mesjańskie. Znaczy, możemy powiedzieć, że w ich religijności bardzo wówczas zostało uwypuklone to, że czekają na Zbawiciela, co się nie podobało ówczesnej władzy. I właśnie ten element religijny przeważył Takiemu, takim krokom, które zrobiło Cesarstwo Rzymskie, że to Seforis zostało zniszczone. No, konsekwencji takiego wydarzenia było wiele. Jeden z takich skutków polegał na tym, że mieszkańcy Seforis się jakby wycofali. No, zostali brutalnie potraktowani, zostali uciszeni, niesprawiedliwie zostali zdeptani. No i ludzie różnie reagują w takich okolicznościach. To już Pan Bóg jako jedyny sędzia sprawiedliwy potrafi to osądzić. Niestety mieszkańcy Seforis zrobili taki krok do tyłu, zrobili się bardziej cichą społecznością. No, proszę zobaczyć, że łatwo złamać kręgosłup moralny jakiemuś człowiekowi. Ale na przykład wspominam czasy komunizmu, choćby wspaniałego Wyszyńskiego prymasa tysiąclecia, czy Jana Pawła drugiego, czy księdza Popiełuszkę, czy wielu, wielu innych wspaniałych ludzi, którym próbowano kręgosłupy moralne złamać, a oni się nie dali. Jeden raz w areszcie, drugi raz w więzieniu, a prymas Wyszyński robił swoje, nawet nie robił swoje, tylko głosił nadal Słowo Boże. Ali Akcza, strzelając do papieża Jana Pawła drugiego, no też próbował nie tylko już złamać mu kręgosłup moralny, ale w ogóle go zabić, bo był znakiem sprzeciwu. A Jan Paweł drugi takim pozostał po wyjściu ze szpitala i ciągle głosił niewygodne Słowo Boże, no tak niewygodne, że i do dzisiaj jest wyrzutem sumienia, czego byśmy się nie spodziewali jeszcze jakiś czas temu. Święty, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. No to samo, przecież grozili mu śmiercią, a on powiedział, no najwyżej weźmiecie mi życie ziemskie, czym ono ostatecznie jest, ale duszy mi nie jesteście w stanie zabrać, bo tylko ja ją mogę dać komukolwiek, a ja ją oddaję Panu Jezusowi. No i poniósł śmierć męczeńską, natomiast kręgosłupa moralnego mu nie złamano. Z mieszkańcami Seforis było inaczej, ale jeszcze raz podkreślam, to się oddaje już Panu Bogu, ponieważ w historii chrześcijaństwa mieliśmy męczenników, też świadków wiary, ale też byli tacy chrześcijanie, którzy się wystraszyli męczeństwa, nie tyle, że się wyparli Jezusa, ale no uczynili coś, co spowodowało, że męczennikami nie, nie stali się. Później w Kościele pierwotnym zastanawiano się, co z takimi chrześcijanami zrobić, czy już ich skreślić, czy przyjąć do Kościoła, ale to też już jest temat zupełnie inny. Wróćmy do Seforis. I znów tak na marginesie powiem, że w pewnym momencie Seforis się zaczęło odbudowywać, bo już dla władcy Galilei, Palestyny, to miasto było bardzo ważne. Ono miało stanowić taką jakby drugą stolicę. I kto wie, czy właśnie święty Józef z Panem Jezusem, no przecież Józef był cieślą, Nie chodzili do Seforis, te parę kilometrów z Nazaretu, czyli to mniej więcej godzina drogi pieszo. I tam odbudowywali domy, no, mieli pracę, mogli zarabiać na życie. Pan Jezus się w ten sposób wychowywał, kształcił na mężczyznę żydowskiego. No ale mamy teraz sytuację z, z Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie Pan Jezus w synagodze w Nazarecie głosi Słowo Boże i nagle ci słuchacze unoszą się gniewem. No, tych przyczyn owego gniewu już kilka podawałem w mojej dzisiejszej duchowej, duszpasterskiej przemowie, ale teraz dorzucę jeszcze jeden. Przecież mieszkańcy Nazaretu mieli w pamięci to, co się stało przed laty w Seforis. Przecież to było bardzo niedawno. To było kilka kilometrów od nich. Gdy oni w Nazarecie usłyszeli znowu o tych ciągotkach mesjańskich, że oto jeden z nich staje przed pulpitem, przed amboną i mówi, ja jestem Zbawicielem, we mnie wypełnia się to Słowo Boże, to proroctwo. No to mieszkańcy Nazaretu popatrzyli na siebie i powiedzieli, no nie, to jest dla nas niebezpieczne. Za chwilę, jeżeli ten kult religijny w Nazarecie wzrośnie a propos oczekiwania Mesjasza, to może nas spotkać dokładnie to, co spotkało kilka lat temu, czy tam kilkanaście lat temu mieszkańców Seforis. Jezu, Ty odejdź z Nazaretu, Ty dla nas jesteś niebezpieczny. My przyjmując Ciebie i to, co nam mówisz, możemy przyciągnąć na nasze miasto klęskę. Co Ty w ogóle robisz? Co Ty wyprawiasz? Ty dla nas chcesz nieszczęścia, Ty, który się tu wychowałeś. Zamiast spowodować, że nasze miasto, nasza społeczność stanie się słynna, ściągasz na nas niebezpieczeństwo. Dlatego się unieśli gniewem, wyprowadzili go na stok góry, żeby go strącić. Na szczęście Jezus przeszedł pomiędzy nimi i oddalił się z Nazaretu, ponosząc Chrystusową klęskę ewangelizacyjną. No, powiemy, no, poniekąd rozumiemy mieszkańców Nazaretu, ale też złamano im kręgosłupy moralne. I teraz wniosek duchowy. Teraz powiem coś bardzo banalnego, coś bardzo niewyszukanego, troszeczkę obniżę już poprzeczkę teologiczną, ale niech w tym, co powiem, yy, będzie przez nas dostrzeżony no taki najważniejszy wniosek duchowy. Przypuśćmy, że jest jakaś impreza firmowa. I dajmy na to, że szef naszej firmy to jest jednym z wielu takich antyklerykałów, no, których urosło, szczególnie w naszej katolickiej ojczyźnie, bardzo, bardzo wielu. No, przy, Każdej nadają, nadarzającej się okazji, no to musi z siebie wylać jakiś hejt na Kościół, pośmiać się z wszystkich księży. No czasami tak ludzie mają, w swym nieuporządkowaniu te emocje z nich wybuchają. No mamy takiego szefa, co, co, co zrobić? No i jest jakaś impreza firmowa, akurat przypadła w piątek. No kto się zatroszczy o dyspensę? No również ja jako katolik zapomniałem swojego proboszcza poprosić, żeby mnie dyspensował, że jak to mięso się trafi na stole, no to będę mógł je jednak zjeść. No ale o tej dyspensie zapomniałem, szef oczywiście tego nie zrobi, no bo nie ma żadnego powodu jako antyklerykał. Co prawda swoją córeczkę zaprowadził do pierwszej komunii świętej, ona już ma narzeczonego, ale kto wie, czy nie będzie ślubu kościelnego, no takie życie. Natomiast na stół imprezy firmowej wjeżdża salcesonik, no i teraz ja siedzę obok też osoby, o której wiem, że jest wierząca. No i tenże człowiek częstowany przez szefa naszej firmy nagle mówi, no przepraszam bardzo, ale nie mogę zjeść tego mięsa, bo dzisiaj jest piątek, dzień śmierci Jezusa Chrystusa. Jako wierzący, jako katolik tego nie chcę uczynić. I nagle, gdy słyszą to, wszyscy siedzący przy stole zaczynają się z tej osoby śmiać. No, o, no proszę, jaki kościółkowy człowiek. No co, ty pewnie się z księżmi zadajesz. Może jest wobec tej osoby kierowany jakiś hejcik, może jakieś bardzo brzydkie, a nawet i sprośne żarciki, więc ja widząc ten hejt, jaki spada na tę osobę, która obok mnie siedzi przy stole, na imprezie firmowej, no analizuję, no ja też jestem katolikiem, też chodzę do kościoła, ale może wyjątkowo się nie przyznam do tego, że jestem chrześcijaninem, żeby i ze mnie się nie śmiali, więc no nic się nie stanie, jak ten kawałek wątrobianki sobie spróbuję, no przynajmniej nie zepsuję moich relacji z szefostwem, a przecież Pan Bóg mi wybaczy, to ten, ten, ten kawałek mięsa przecież. I w tym momencie, kiedy widziałem moje prywatne Seforis, jak próbowano łamać kręgosłup moralny, to ja jako Nazaret zacząłem się wycofywać ze przyjęcia Słowa Bożego i przyznania się do Niego, bo bałem się konsekwencji. Nie pomyślałem o konsekwencjach pozytywnych związanych z moim zbawieniem i ostatecznie z błogosławioną drogą mojej przyszłości, tylko skupiłem swoją uwagę na ewentualnym męczeństwie, na tym, co może mi się stać, bo już innym to zrobiono. Ludzie, którzy mają władzę, którzy mają siłę, potrafią łamać kręgosłupy moralne. Są ludzie, którzy potrafią zostać ciągle kochając przy prawdzie, ale są tacy, którzy się wycofują, robią, robią krok do tyłu, a nawet się jej wypierają. Już Pan Bóg osądzi każdego z nas. Natomiast ja nam nie życzę, żeby nam łamano kręgosłupy moralne. Czasami trzeba się ugiąć, ale nigdy złamać.
Życzę nam, żebyśmy się nigdy nie wyparli Jezusa. Nawet jak będą nam grozić. Bądźmy przy prawdzie, nie bądźmy tymi, którzy niby są mieszkańcami Nazaretu, ochrzczeni, jesteśmy współobywatelami tego samego domu. Jesteśmy dziećmi tego samego Boga, Jezu Chryste, mój bracie. A jednak gdy przychodzi jakieś doświadczenie trudne, jakaś próba, wypieram się mojego mistrza, bo boję się ziemskich konsekwencji. Daj mi, daj mi Jezu łaskę, bym Cię nie strącił z góry mojej pychy, egoizmu, tchórzostwa. Daj mi odwagę, bym walczył dla prawdy, dla Ciebie, dla siebie i dla naszych dzieci.